Deszcz jest bardzo zły. Ja nie lubię deszczu, bo on gasi pochodnie.
Kurde, jest tam przez kolejny.
Ile masz?
Mm, jedną. Już jedną posadziłem.
Ja mam siedem.
Ty jesteś ogrodnik. E, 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 gin. No, drzwi.
Trzeba zebrać troszkę ziemi stąd.
No, musimy to jakoś posiać.
Tutaj trawy nie musimy zostawiać, bo tam mamy te cztery. Czy pięć.
No tak. Jeszcze się obawiam, że chyba jest noc i zaraz zaczną się tutaj nam potwory pojawiać. O, rozwaliło.
Oj, przypadek wytegowałem drzewko. Teraz posadzimy. Masz tą sobie. Dobra, starczy.
Ja bym chyba zrobił drzwi, co?
Ta, no dobra, dobra.
Ściany z piasku, drzwi z drewna. Wszystko pasuje. Pasuje.
Na razie się nie czepiajmy, bo nie ma surowców. Jak już mamy sześć drzew, to jest dobrze.
Możesz się ziemię, bo ja mam jedną sadzonkę.
No, czy, znaczy, no to daj mi ją, to ja zrobię, bo ja akurat robię.
Okej. Pamiętaj, czy...
Widzicie, musimy, musimy posiać ziemię, znaczy posiać ziemię. Musimy wykopać piasek i posadzić na to ziemię, postawić, żeby drzewa na ziemi wyrosły, bo na piasku nie mogą.
Słuszna uwaga.
Tym naszym żelazem, już mamy siedemnaście żelaza, bardzo dobrze. Że zrobimy szybki, szybciutko. Starczy mi troszkę.
No trochę to ubogie. Inwentarz jest ubogi. Tylko jeden kilof. Może rzucisz mi parę pochodni?
Tak, już ci daję połówkę. Proszę.
T H X ziom.
Jo, ziomal, nie ma sprawy, dude.
Yo, motherfucker, yo. O! Chyba zgasło.
Mamy szyby.
Ale full wypas domek. Już powoli nabiera komfortu.
Tak.
W razie te trzy kratki nam wystarczają. Przynajmniej jesteśmy bezpieczni, no to jest najważniejsze.
No właśnie, no, nie marudź ty.
Chyba nie, przedzi- nie przesiedzimy tutaj całej nocy, co my idziemy na łowy, nie?
No pewnie, przecież mamy miecze i w ogóle. <laughs> Drzewa nas ochronią.
Dobra, ja widzę te zombiaki, to
Chodź do, chodź do kopalni.
kopalni idziemy. No, jesteśmy hardkorzy, to to są. O, coś tu spadło chyba.
Dla nas.
Oświetlimy to.
Patrz, i tu się robi już powoli taki, taki magazyn.
No.
Taki przestrzenne.
Czemu tak kopiemy jakoś tak? <laughs> Chyba opuściłeś kilo.
No, przez przypadek kliknę.
Czemu robimy takie bardzo wielkie miejsce?
Nie wiem, bo możemy to zrobić takie, wiesz, a la baza, czy coś w tym stylu.
Checkpoint, będziemy wracać z jaskiń z podziemi.
No. Na przykład tutaj będziemy mogli sobie zrobić skrzynkę z narzędziami czy coś. Żebyśmy nie musieli wracać do domku akurat.
Może masz jakieś pomysły, jak
Albo przeniesiemy tutaj wszystkie rzeczy i będziemy pod ziemią grać.
no, bezpiecznie jesteśmy na ataki z góry.
Właśnie. Chociaż nie wiem, tu jest piasek. Nie, nie możemy powiększyć, możemy podłogę ściachać. Żeby piasek nie sypał nam się.
Ale jesteś, wiesz może jak zregenerować punkty życia? Masz jakiś pomysł?
W sumie to możemy się zabić.
Nie no.
Wtedy się zregenerują.
Przetrwać na tej mapie. Musimy przeżyć na tej mapie bez, bez zabijania.
Co mówisz?
Jak myślisz, uda nam się to?
Hmm. Czy jak idziemy do mówcy spełnienia, na pewno się zginiemy.
Tak.
Więc to jest tam.
Zrobimy to taktycznie, to może nam się uda.
Ej, co ten piasek robi?
Aha, tu jest monster spawner, okej. Bo oczywiście musimy się pochwalić, że znaleźliśmy monster spawnera.
To jest osiągnięcie jakieś. Oczywiście tam, gdzie jest monster, monster. Jest co? Jest chest!
Je. Chest, tak, jest chest z różnymi fajnymi gadżetami.
Które nam się mogą przydać do czegoś.
Tak, na przykład możemy zrobić chleb z tych, z, ze zboża, bo tam często bywa, możemy znaleźć nawet cocoa beans.
Kogo beans? Nie słyszałem o czymś takim. Co to jest?
Cocoa beans to jest tak zwane kakao.
Tak. To ci nie powiem.
Tak, ach. Mhm.
Mi się nie podoba ta dziura tutaj na górze. Może nam coś tu spadnie na głowę.
To zakryj ją.
Co nie? O. Au. Bo coś nie wyszło, nie pykło.
Dobra, mamy już mniej więcej taki duży pokój.
Tu jest żelazo, nie zauważyłeś to czy co? No tam jakieś schodki są w dół.
Gdzie? Ten jest żelazo.
Tu jest dwie sztuki.
No co ty, no to nie zauważyłem. Ale to dobrze widzisz, mamy siedemnaście żelaza na, na razie.
O. Tak więc jesteśmy po krótkiej przerwie.
Tak, tutaj już widzicie, zrobiliśmy nowy domek i chcieliśmy was zanudzać budową. Trochę się zmieniło. Dodaliśmy okna dwa. Trochę więcej miejsca jest. Jest cały domek z, z cobblestone'a. To jeszcze tylko trzeba drzwi, bo źle zrobiliśmy. No mają być z drugiej strony. Tutaj. O, nie. Jeszcze raz, chwila, fail. Z tej strony mają być. O, widzicie? Teraz jest lepiej.
A.
Lepiej to wygląda podobnie.
Więc coś miejsce robi, prawda? Dobra.
<clears throat> Dobra, tutaj trzeba jeszcze dodać jedną skrzynkę. I to tak nie wygląda trochę. Które
Tak, dobry pomysł.
dziwne, że na skrzynkę trzeba więcej drewna niż na drzwi.
Niż na co?
Niż na drzwi.
Faktycznie to jest trochę śmieszne. Jednak śmieszniejsze było to, że nic godnego uwagi się nie wydarzyło. Pokrótce streszczę wam niektóre fragmenty. Zaczęliśmy się zastanawiać nad ważnym, ale to bardzo ważnym życiowym problemem.
To co będziemy robić, kocyk?
Możemy... O, chyba znalazłem jakiś dungeon.
Tak, ale mamy odpowiednie eku.
No nie, nie, nie jesteśmy jeszcze gotowi na taką wyprawę straszną.
No właśnie.
Starcie z potworami. Potem Mariusz zadał bardzo, ale to bardzo trudne zadanie dla widzów.
Teraz, co robimy, jak mamy mało H P? Pisz, piszcie w komentarzach, co robić, jak mam mało H P na pewno.
Właśnie. Następnie Kocyk pomógł koledze w tak zajebiście trudnej sytuacji, co czyni go bohaterem wśród bohaterów. Ty tam masz ciemność w świetle.
O, dziękuję ci, bracie.
No.
<laughs>
Ale jakby wam było mało, to Mariusz powiedział najważniejszą rzecz na świecie. To co?
Najważniejsza rzecz. Bez drewna nie wydobędziesz kamienia, bez kamienia nie ma budulca, a bez budulca nie ma budulca.
Co, żegnamy się?
No dobra, no to do widzenia Państwu.
Można się żegnać.
Zobaczymy się w następnym odcinku. Subskrybujcie, oglądajcie. Będziemy wam za to wdzięczni. Zobaczycie więcej naszych kolorowych odcinków. No to do zobaczenia. Cześć.
Na razie.